3, 2, raz. Ryba będzie zaczynał, to daj mu mikrofon już konstruktor, tak będzie bezpieczniej dla ludzkości.
Wow. Kurwa, kurwa.
A wy jury będą raz, dwa i trzy.
To jest mój ziomek, ja będę...
<laughs> Nie kamerzysta, Tomek.
Kamerzysta może być.
Ryba zaczyna, temat dla ryby to...
Ryba to mój ziomek.
Jeszcze jakiś tandetny... Głośnik na pielgrzymce. To jest dobry temat dla ryby.
Głośnik na pielgrzymce, dobra.
Na bank będzie o ruchaniu panien. Dawaj.
Wow, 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 wow. Rewanż, kurwa, jeszcze nie wchodzi, to? Nie znam się na bitach nigdy, kurwa. O, dobra, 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 dobra. Rewanż z Zawadą, kiedy mam zajawkę. Kolejny odcinek, kurwo, W11, a kiedy wchodzę, to jest teraz pewną stówką. Z nim w szkole nikt się nie chciał dzielić wątróbką, a jest takim Polaczem. Mogę to wznowić, że wątróbkę podkradał nawet Prometeuszowi. I kiedy wpadam, to nie ściema. Przypomnij, kurwa, szybko, jaki miałem, kurwa, tam temat. A pielgrzymka teraz, kurwa, jadę drania. Ta walka jak pielgrzymka, bo przed panem pada na kolana. Dobra, ta. I się skolasz, bo kiedy wpadam, no to mi nie sięgasz, pizdo, nawet do kolan. I kiedy wpadam, ziomek, no to mogę tak to wznowić, bo nie sięgałbyś do pięt nawet Achillesowi.
5.
I kiedy wchodzę, jadę tutaj teraz trakiem, on jest tepakiem, kurwa, czy tam piętakiem.
Zmiana. Zawada. Twój temat to... Piętaszek na wyspie. Piętaszek na wyspie.
Co to jest?
Piętaszek.
Nie czytałeś Robinsona Crusoe!
Nie czytałem.
Ty też nie, mordo nie śpię.
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Taki przydupa z Robinsona Crusoe, no. Jeżeli coś ci to mówi.
Przydupas, yo.
Piętaszek na wyspie.
Yo, yo, yo. Yo. Było o kurwa pielgrzymce, jesteś przydupasem, no bo zobacz, jak tu wchodzę pięknie sobie z tym basem i to jest proste, ziomek, kurwa, kumaj teraz tą nawinkę. Naprawdę kurwa chyba nie uczyli o religii. Religii kurwa teraz prosty slogan, bo wiesz, że się zajebałem, ale po to, żebyś wytrzymał. Yo, i zajebałem się tu dalej, ale po to, żeby szanse były nadal wyrównane. I o co chodzi teraz kurwa było, ale wiecie, że twoje skille się zmyło. I to jest proste teraz kurwa, jak ty masz pseudonim? Nawet nie pamiętam kurwa, Gala Anonim. I to jest proste, wiesz, że teraz padam sobie na hashtagach, znowu Zawada na tej scenie zawsze tutaj odpadasz.
5.
Yo, i jeszcze raz sobie to sprawdzaj, bo wiecie, że ja jestem tutaj głosem miasta.
Zmiana. Ryba bez tematu.
O. Kurwa, znowu jakiś beat chamski.
On zaraz wejdzie.
Dobra. Patrz, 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 patrz. Raz, raz. Było o pielgrzymkach, jesteś dziwny, z ciebie pancza nie wyciągnęłyby nawet egzorcyzmy. I kiedy wchodzę, sprawdzaj pało, bo kiedy wchodzę, to nigdy mało. Jaka wyspa, to jest zwykła cipa, ty myślałeś, że na wyspie się rozbił Kubica. I kiedy wchodzę, cisnę hamą, wygrasz jak Kubica, rozbiję tam namiot. I kiedy wchodzę, jadę człowiek, myślałeś, że produkuję mleczko kokosowe, a kiedy wchodzę, cisnę ściotą, bo ty na walkach zgarniasz tylko błoto, zgarniasz tylko błoto, sprawdzaj non stop, a tam jest dla ciebie kąpielą błotną czy cokolwiek, jadę teraz chamy, a na walkach jesteś w gorącej wodzie kąpany, w gorącej wodzie kąpany, ja cię rozpieprzę, w gorącej wodzie kąpany, ja ci kurwa jak w seksie.
5.
I kiedy wchodzę, ja rozpierdalam znów dziś, bo jesteś pizdo chujowy jak ten beat.
Zawada bez tematu.
Było o egzorcyzmach, to jest dla mnie sprawa przykra, no Emily Rose, kurwa, przed chwilą ode mnie wyszła. I to jest proste, kiedy wpadam tu na bragach. Zobacz jak Zawada teraz dobrze tutaj odpada i odpadasz, bo wiesz, że kurwa zajebałem się, ale wiesz, że teraz dalej sobie mogę robić nawet swag. I to jest proste, ziomek, coś tam pierdoliłeś, ale nie wiem dlaczego, ale pierdoliłeś o dziewczynie. Jakiej dziewczynie, to jest proste, ziomek, i wpadam teraz, pływa, lecę sobie tu z gibonem. Gibon, grube lolo, palę z rana. A ty kurwa co, pita była śmietana? Yo, i to jest proste, kiedy wpadam, patrzę, ziomeczku, kurwa teraz fajnie, dobrze walczę. Yo, jesteś ryba, sprawdzaj, bo wiecie kurwa teraz jestem głosem miasta, yo. I teraz kurwa
Liza, 5.
Yo. Zobacz kurwa, jak teraz sobie pływa po bitach, jak wpadam, zobacz kurwa teraz tonie. Nawet ryba.
Koniec!
Yo.
Dobra. Koniec, koniec, koniec. Zawada, ryba, ryba, zawada, co na do jury? Ryba raz. Dogrywka raz. Dogrywka dwa. Zmiana kolejności 4 razy 4 wersy bez bitu, co by wam nie przeszkadzał przypadkiem. Temat do inspiracji to Żelazna Dziewica.
Wow, wow, wow.
No bo musisz patrzeć.
Yo, mówiłeś coś w temacie Robert Kubica, twoja niunia kurwa wygląda jak żelazna dziewica. I jeszcze raz sprawdzaj, dla ciebie to jest, dla mnie to jest tak przykre, no bo nie pukniesz, no bo jesteś kurwa, ja pierdolę.
Żelazna dziewica, cisnę z chujkiem, ty z kolegami krzyżujesz miecze jak na koszulce. <laughs> I to jest tak, to jest dobrą kminą, a ten ryj to schowaj za żelazną kurtyną.
Wow, wow, wow. Yo, weź sprawdzaj jaki tutaj stan mam. No kurwa, chociaż tutaj miecz mam. I to jest proste, jak wpadam tutaj na bity. Wiecie, że kurwa mogę odpierdolić rybę z kurwa z bitwy.
Pytają mnie o pancze, gdy lecę z bragą, to ja pytać Ironmana o żelazo. <laughs> I to jest tak, ziomeczku, tak cię pieprzę, a ty pytałeś Ironmana o do suszenia deskę.
O co, o co?
O deskę do suszenia.
O do suszenia deskę.
Do suszenia deskę. Sorry, do suszenia.
Jo, jo, jo. Yo, teraz przykminię sobie punch skmin, no bo kurwa obraca zawsze panny jak kickflip i to jest proste kurwa, więc skumaj to do bitu, bo obracasz tylko deski jak kurwa od śmietników.
<laughs> Ej, mówisz do mnie punch skmin i myślisz, że masz siłę. Mówisz punch skmin, ale nie skminiłem. <laughs> Dobra, tak, jadę z siłą, bo chyba tego puncha po prostu nie było.
Ostatnie odpowiedzi, Zawada Ryba.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Yo, mówiłeś kurwa coś, że punchy nie było. Zobacz kurwa twoje punche, chyba mi się tu przyśniło. I jeszcze raz sprawdzaj kurwa jak ja tu błyszczę. Ty tylko za mefedronem, bo jesteś kurwa
Ministrem.
ministrem.
A jeszcze odpowiadam, czy nie?
Tak.
Widzisz, a jeszcze odpowiadam, czekaj, czekaj, czekaj. Patrz. Odpowiadam i wjeżdżam tu na pętlę. Dogrywka z rybą to twoje największe osiągnięcie, a kiedy wbijam, lecę dzielnie i o tym osiągnięciu będziesz miał marzenia senne.
Okej, ryba, Zawada, Zawada, ryba, co na jury teraz od drugiej strony. Ryba raz, ryba dwa, ryba trzy, ryba wygrywa tę walkę!